Jest niedziela, 29 grudnia. Święto Świętej Rodziny. Wśród trosk dnia spróbuj się zatrzymać i w tłumie dostrzec rozmawiającą ze sobą rodzinę. Zauważ, że rodzice pochylają się nad swoim synem z zatroskaniem i patrzą na niego z miłością. Dzisiejsze słowo pochodzi z Ewangelii według świętego Łukasza.
Rodzice Jezusa chodzili co roku do Jeruzalem na święto Paschy. Gdy miał lat 12, udali się tam zwyczajem świątecznym. Kiedy wracali po skończonych uroczystościach, został młody Jezus w Jerozolimie, a tego nie zauważyli jego rodzice. Przypuszczając, że jest wśród pątników, uszli dzień drogi i szukali go między krewnymi i znajomymi. Gdy go nie znaleźli, wrócili do Jeruzalem, szukając go. Dopiero po 3 dniach odnaleźli go w świątyni, gdzie siedział między nauczycielami, przysłuchiwał się im i zadawał pytania. Wszyscy zaś, którzy go słuchali, byli zdumieni bystrością jego umysłu i odpowiedziami. Na ten widok zdziwili się bardzo, a jego matka rzekła do niego: Synu, czemu nam to uczyniłeś? Oto ojciec twój i ja z bólem serca szukaliśmy ciebie. Lecz on im odpowiedział: Czemu mnie szukaliście? Czy nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mego ojca? Oni jednak nie zrozumieli tego, co im powiedział. Potem poszedł z nimi i wrócił do Nazaretu i był im poddany.
A matka jego chowała wiernie wszystkie te sprawy w swym sercu. Jezus zaś czynił postępy w mądrości, w latach i w łasce u Boga i u ludzi.
W kalendarzu każdej rodziny są różne święta. Podczas takich świąt możemy poznawać się bliżej, spędzając ze sobą czas. Tak było również w życiu świętej rodziny, która wybrała się na pielgrzymkę do Jerozolimy. W jaki sposób najchętniej spędzasz czas ze swoimi najbliższymi? Dzieci często zadają kłopotliwe pytania, które zdumiewają dorosłych. Snując przemyślenia, wyciągając wnioski, patrzą uważnie na reakcję swoich opiekunów. Podobnie działa Bóg. Nieraz nas zaskakuje, zdumiewa. Spróbuj poszukać Jego obecności w przyjemnych zaskoczeniach, których ostatnio doświadczyłeś.
Często myślimy, że dzieci, nasi bliscy przyjaciele, należą do nas. Jednak Jezus uczy nas zarówno troski o innych, jak i wewnętrznej wolności. Z tą perspektywą posłuchaj fragmentu Ewangelii.
Rodzice Jezusa chodzili co roku do Jeruzalem na święto Paschy. Gdy miał lat 12, udali się tam zwyczajem świątecznym. Kiedy wracali po skończonych uroczystościach, został młody Jezus w Jerozolimie, a tego nie zauważyli jego rodzice. Przypuszczając, że jest wśród pątników, uszli dzień drogi i szukali go między krewnymi i znajomymi. Gdy go nie znaleźli, wrócili do Jeruzalem, szukając go. Dopiero po 3 dniach odnaleźli go w świątyni, gdzie siedział między nauczycielami, przysłuchiwał się im i zadawał pytania. Wszyscy zaś, którzy go słuchali, byli zdumieni bystrością jego umysłu i odpowiedziami. Na ten widok zdziwili się bardzo, a jego matka rzekła do niego: Synu, czemu nam to uczyniłeś? Oto ojciec twój i ja z bólem serca szukaliśmy ciebie. Lecz on im odpowiedział: Czemu mnie szukaliście? Czy nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mego ojca? Oni jednak nie zrozumieli tego, co im powiedział. Potem poszedł z nimi i wrócił do Nazaretu i był im poddany. A matka jego chowała wiernie wszystkie te sprawy w swym sercu. Jezus zaś czynił postępy w mądrości, w latach i w łasce u Boga i u ludzi.
Jeszcze przez chwilę świętuj czas spotkania z Bogiem tak, jak chcesz.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.